Posejdon i Spółka oraz Tajemnica Zamku w Puszczy. Na obrzeżach wioski, gdzie mieszkali Posejdon i Spółka, rosła gęsta puszcza. Ludzie mówili, że w jej sercu kryje się stary zamek, w którym od lat nikt nie mieszka. Rodzeństwo często zastanawiało się, czy te opowieści są prawdziwe. Czasem wieczorami słyszeli od starszych sąsiadów historie o duchach i skarbach, które miały być ukryte w ruinach. Pewnego razu nawet widzieli tajemnicze światło migoczące pomiędzy drzewami, ale bali się pójść sprawdzić. Zamek był dla nich zagadką, która jednocześnie przerażała i fascynowała. Postanowili, że kiedyś muszą dowiedzieć się prawdy. Pewnego dnia, podczas spaceru, znaleźli w lesie złotą monetę. Była tak stara, że nie mogli odczytać napisów. To musi być ślad skarbu, zawołał Posejdon. Spółka przytaknęła. Przyglądali się monecie w każdym szczególe, szukając wskazówek, które mogłyby prowadzić do jej pochodzenia. Była pokryta tajemniczymi symbolami i miała wyraźnie odmienny blask niż współczesne monety. Oboje wiedzieli, że to nie może być przypadek. Postanowili, że następnego dnia wyruszą na poszukiwanie zamku. Przygotowali plecaki, latarki, kanapki, szkicownik Spółki i kompas Posejdona. Z samego rana ruszyli w głąb lasu. Byli podekscytowani, ale też trochę zaniepokojeni, bo puszcza kryła w sobie wiele tajemnic. Las wydawał się gęstszy i ciemniejszy niż zwykle, a odgłosy ptaków były jakby bardziej intensywne. W miarę jak oddalali się od wioski, otaczał ich coraz większy chłód, mimo że był letni dzień. Posejdon nie mógł powstrzymać się od opowiadania historii o rycerzach i smokach, które rzekomo miały zamieszkiwać zamek. Spółka notowała każdy szczegół, który mógłby się przydać podczas ich poszukiwań. Puszcza była tajemnicza. Promienie słońca przenikały przez gęste liście, tworząc dziwaczne cienie. Po drodze spotkali wiewiórki i jeża, który wydawał się ich obserwować. Czasem wydawało im się, że coś porusza się w krzakach, ale kiedy sprawdzali, nie znajdowali niczego. Posejdon, chcąc rozładować napięcie, zaczął śpiewać piosenkę, którą wymyślił na poczekaniu, a Spółka śmiała się z jego wymyślonych rymów. Zaczęli zastanawiać się, czy to może nie sama puszcza chce ich poprowadzić do zamku. Każdy krok wydawał się zbliżać ich do celu. Wkrótce trafili na polanę, gdzie stał kamień z wyrytym symbolem. Przypominał koronę. Spółka zrobiła szkic, a Posejdon zawołał, to znak. Jesteśmy blisko. Obchodzili kamień dookoła, szukając innych wskazówek, ale nic więcej nie znaleźli. Spółka zauważyła, że symbol jest podobny do tego, który widzieli na monecie. Wyglądało na to, że kamień mógł być kiedyś częścią jakiejś konstrukcji. Posejdon zasugerował, że może był tu kiedyś most lub brama prowadząca do zamku. Wędrując dalej, natrafili na wąską ścieżkę. Zaczęła prowadzić ich w głęboką dolinę. Po kilku godzinach marszu wreszcie ujrzeli zarys zamku ukrytego za drzewami. Zatrzymali się na chwilę, by przyjrzeć się budowli.
Zamek wydawał się zarówno majestatyczny, jak i groźny, a jego ruiny zdawały się szeptać o dawnych czasach. Posejdon i Spółka zaczęli zastanawiać się, kto mógł w nim mieszkać i dlaczego został opuszczony. Zauważyli, że wokół zamku rozpościerała się fosa, choć była już prawie całkowicie zasypana. Postanowili zbliżyć się, ale robili to bardzo ostrożnie. Zamek był imponujący, choć w ruinie. Wieże miały zapadnięte dachy, a wokół murów pięły się dzikie winorośle. Spółka wyciągnęła szkicownik, żeby uchwycić jego majestat. W trakcie rysowania zauważyła dziwne wzory na jednej z wież, przypominające starożytne runy. Posejdon w tym czasie szukał sposobu, jak dostać się do środka i znalazł niewielkie przejście w murze. Byli ciekawi, czy ktoś jeszcze pamięta o istnieniu tego miejsca. To musi być nasze wejście, powiedział z determinacją w głosie. Ruszyli dalej, gotowi na to, co może ich czekać w środku. Przed wejściem leżała stara brama, z której zdobie odpadała rdza. Posejdon delikatnie popchnął skrzydło drzwi, a te otworzyły się z przeraźliwym skrzypieniem. Oboje zamarli na chwilę, nasłuchując, czy ktoś jeszcze jest w środku. Gdy cisza ich uspokoiła, zrobili pierwszy krok do wnętrza. Zamek zdawał się żyć własnym życiem, wiatr poruszał resztkami tkanin, a echo ich kroków wydawało się mnożyć. Powietrze było ciężkie, pachniało wilgocią i kurzem. Spółka wyciągnęła latarkę, oświetlając ogromną salę z resztkami gobelinów na ścianach. Nagle usłyszeli dźwięk. Jakby kroki. Kto tu jest? Zapytał Posejdon, choć głos mu drżał. Nikt nie odpowiedział, ale kroki ucichły. Postanowili jednak iść dalej, choć każdy szelest przyprawiał ich o dreszcze. Spółka zaczęła zastanawiać się, czy legenda o duchach może być prawdziwa. Posejdon śmiał się nerwowo, mówiąc, że to pewnie tylko wiatr. Ale oboje wiedzieli, że coś jest nie tak. Poszli dalej, przechodząc przez kolejne pomieszczenia. W jednym z nich znaleźli stary kufer. Spółka odchyliła wieko, ale w środku były tylko zakurzone księgi. Jedna z nich miała zdobioną okładkę z wytłoczonym symbolem przypominającym koronę. Posejdon zauważył, że okładka jest wykonana z niezwykle twardego materiału, jakby z metalu. Otworzyli księgę, a ze środka wypadła mapa. Była to stara, ręcznie rysowana mapa przedstawiająca zamek i jego okolice. Wydawało się, że prowadziła do ukrytego miejsca w lesie. To chyba wskazówka do skarbu, powiedział Posejdon z błyskiem w oku. Spółka przyjrzała się mapie dokładniej, zauważając tajemnicze symbole na jej rogach. Zdecydowali, że muszą za wszelką cenę odkryć, dokąd prowadzi mapa. Z mapą w ręku ruszyli na poszukiwanie wskazówek. Oznaczenia na mapie prowadziły ich w głąb zamku, przez kręte korytarze i zapomniane komnaty. Spółka zauważyła, że każda strona mapy zawierała drobne runiczne napisy. Posejdon zasugerował, że mogą to być wskazówki, ale nikt z nich nie znał starożytnego języka.
W jednym z pomieszczeń natknęli się na olbrzymi witraż przedstawiający koronowanego króla. Może to on ukrył skarb? Zastanawiał się Posejdon, patrząc na imponujące dzieło. Witraż rzucał na podłogę światło, które układało się w kształt strzałki. Byli pewni, że to ważna wskazówka. Podążając za wskazówką, dotarli do starej biblioteki. Półki były wypełnione zaksięgami, a powietrze pachniało starością. Spółka z zainteresowaniem przeglądała grube tomy, szukając czegokolwiek, co mogłoby pomóc. W jednej z książek znalazła szkic zamku, który wyglądał identycznie jak ich mapa. Spójrz tutaj! Zawołała, pokazując rysunek Posejdonowi. Rysunek wskazywał na podziemną kryptę, ukrytą pod główną salą. Oboje wiedzieli, że muszą się tam dostać. Biblioteka wydawała się jednak kryć więcej tajemnic, a niektóre księgi miały strony zaszyfrowane w niezrozumiałym języku. Znaleźli zejście do krypty za starą, masywną półką. Posejdon, wykorzystując swoją siłę, przesunął mebel, odsłaniając wąskie, kręte schody. Wygląda jak zejście do lochów, powiedziała Spółka, próbując zajrzeć w głąb ciemności. Oboje wzięli głęboki oddech i ruszyli na dół. Schody były zimne i wilgotne, a każdy ich krok odbijał się echem w wąskim korytarzu. Na dole znaleźli żelazne drzwi z kolejnym symbolem korony. Drzwi były zamknięte na ogromny, zardzewiały zamek. Spółka zauważyła, że w zamku jest dziurka o kształcie przypominającym monetę, którą znaleźli w lesie. Posejdon wyciągnął monetę i włożył ją w otwór. Pasowała idealnie. Zamek zaskrzypiał, a drzwi otworzyły się z głuchym hukiem. Za nimi znajdowała się ogromna sala, której ściany zdobiły płaskorzeźby przedstawiające sceny z życia dawnego królestwa. Na środku sali stał kamienny postument, na którym spoczywała skrzynia. Spółka i Posejdon podeszli ostrożnie, wstrzymując oddech. To musi być skarb, powiedział Posejdon, ale jego głos drżał z ekscytacji i strachu. Spółka otworzyła skrzynię, a w środku znaleźli nie tylko złote monety i klejnoty, ale także starożytne dokumenty. Wyglądały na królewskie pergaminy, które opowiadały historię dawnego władcy. Jeden z dokumentów zawierał mapę, która wydawała się prowadzić do jeszcze większego skarbu. Posejdon zauważył, że na jednej z monet znajduje się ten sam symbol, co na witrażu w zamku. To wszystko jest częścią większej tajemnicy, powiedział, wpatrując się w znalezisko. Oboje poczuli, że odkryli coś naprawdę niezwykłego. W trakcie przeglądania skarbu usłyszeli dziwny dźwięk, jakby z głębi zamku dochodził szum wiatru. Zrozumieli, że ich obecność mogła obudzić coś, co przez wieki pozostawało uśpione. Spółka zaproponowała, żeby zabrać tylko kilka dokumentów i monet, aby nie naruszać spokoju miejsca. Posejdon niechętnie zgodził się, choć korciło go, by zabrać więcej. Kiedy zaczęli wychodzić, zauważyli, że światło w sali zaczęło przygasać. Oboje przyspieszyli kroku, czując, że muszą jak najszybciej opuścić kryptę.
W drodze powrotnej do wioski Posejdon i Spółka zastanawiali się, co powinni zrobić z dokumentami. Były one zbyt cenne, żeby zostawić je bez opieki, ale jednocześnie obawiali się, że ich odkrycie może przyciągnąć niepożądane osoby. Spółka zaproponowała, żeby porozmawiać z miejscowym historykiem, który mógłby pomóc im zrozumieć znaczenie znaleziska. Posejdon zgodził się, choć miał wątpliwości, czy to dobry pomysł. Oboje czuli, że ich przygoda jeszcze się nie skończyła. Kiedy dotarli do wioski, opowiedzieli swoją historię panu Adamowi, starszemu mieszkańcowi i pasjonatowi historii. Pan Adam był zaskoczony ich opowieścią, ale uwierzył, kiedy zobaczył dokumenty i monety. To niesamowite odkrycie, powiedział, przeglądając pergaminy. Obiecał pomóc im zbadać tajemnicę zamku, ale ostrzegł ich, żeby nikomu więcej nie mówili o swoim znalezisku. Nie wszyscy mają dobre intencje, dodał, spoglądając na nich z powagą. Pan Adam wyjaśnił, że symbole na dokumentach mogą pochodzić z czasów średniowiecza i być związane z legendą o zaginionym królestwie. Jeśli te dokumenty są prawdziwe, to możecie być na tropie jednej z największych tajemnic w historii naszego regionu, powiedział z entuzjazmem. Spółka i Posejdon poczuli, że ich przygoda nabiera nowego wymiaru. Postanowili, że wrócą do zamku z panem Adamem, aby dokładniej zbadać kryptę i odkryć, co jeszcze może się tam kryć. Następnego dnia wyruszyli we trójkę do zamku. Pan Adam był dobrze przygotowany, miał ze sobą sprzęt do badania starożytnych artefaktów i notes, w którym zapisywał wszystkie szczegóły. Kiedy dotarli na miejsce, zamek wydawał się jeszcze bardziej tajemniczy niż wcześniej. Weszli do krypty, gdzie pan Adam zaczął analizować płaskorzeźby i dokumenty. To wszystko wskazuje na istnienie tajemniczego zakonu, który chronił skarb przed intruzami, powiedział, wskazując na jeden z reliefów. Spółka i Posejdon słuchali z zapartym tchem, czując, że są częścią czegoś naprawdę niezwykłego. Pan Adam znalazł w jednym z dokumentów wzmiankę o strażniku korony, który miał strzec zamkowego skarbu. To może być nie tylko legenda, powiedział, wskazując na zdanie zapisane starodawną polszczyzną. Strażnik korony mógł być człowiekiem, ale równie dobrze symbolem czegoś większego. W czasie rozmowy Posejdon i Spółka zaczęli dostrzegać, że jeden z reliefów na ścianie przedstawia postać z kluczem w dłoni. Relief znajdował się naprzeciw miejsca, gdzie znaleźli skrzynię. Może to podpowiedź, że skarb nie został jeszcze w pełni odkryty? Zastanawiała się Spółka. Zainspirowani wskazówką zaczęli badać kryptę jeszcze dokładniej. Pan Adam zauważył drobne wgłębienie w ścianie pod reliefem, które mogło być zamkiem na klucz. Problem w tym, że nigdzie nie znaleźli klucza. Może to ten sam klucz, który otworzył drzwi. Zasugerował Posejdon, ale moneta, którą wcześniej użyli, nie pasowała do nowego zamka. Zaczęli przeszukiwać podłogę i zakamarki, ale nie natrafili na nic więcej. Pan Adam postanowił, że spróbują przeanalizować mapę, którą znaleźli w skrzyni, licząc na kolejne wskazówki.
Mapa zawierała tajemniczy symbol przedstawiający koło podzielone na cztery części. Każda z nich miała inną ikonę, koronę, miecz, gwiazdę i księgę. To może być klucz do rozwiązania zagadki, powiedziała Spółka, wskazując na symbole. Zaczęli przeszukiwać zamek w poszukiwaniu miejsc, które mogłyby pasować do przedstawionych ikon. Posejdon natrafił na małą niszę w ścianie w jednej z wież, gdzie znalazł kamienny miecz. Spółka w tym czasie odkryła starą księgę w bibliotece. Wyglądało na to, że każde z tych miejsc miało swoje znaczenie. Kiedy zgromadzili wszystkie cztery przedmioty, wrócili do krypty. Pan Adam zasugerował, że symbole mogą być kluczem do aktywacji mechanizmu w reliefie. Ustawili przedmioty na postumencie znajdującym się pośrodku sali. Kiedy tylko ostatni z nich znalazł się na swoim miejscu, zamek w reliefie rozbłysnął światłem. Usłyszeli cichy zgrzyt i część ściany zaczęła się przesuwać, odsłaniając tajemne przejście. To chyba prowadzi do ostatniej części skarbu, powiedział pan Adam, a ich serca zabiły szybciej. Tajemne przejście prowadziło do wąskiego korytarza, który wydawał się schodzić głębiej pod ziemię. Powietrze stawało się coraz chłodniejsze, a wilgoć osadzała się na ścianach. Po kilku minutach dotarli do kolejnej sali, gdzie w centrum stała olbrzymia, zamknięta skrzynia. Wokół niej znajdowały się rzeźby przedstawiające rycerzy w zbrojach, trzymających miecze skierowane ku ziemi. Wyglądało na to, że to miejsce było święte dla dawnych mieszkańców zamku. To musi być najważniejsza część skarbu, szepnęła Spółka. Posejdon zauważył, że skrzynia ma na wieku napis w starodawnym języku. Pan Adam przetłumaczył go jako: tylko ci, którzy szukają z czystym sercem, mogą otworzyć ten skarb. Oboje poczuli, że ich intencje są właściwe, ale jednocześnie wiedzieli, że muszą postępować ostrożnie. Posejdon i Spółka podeszli do skrzyni i spróbowali ją otworzyć. Wymagało to jednak połączenia wszystkich przedmiotów, które wcześniej znaleźli: korony, miecza, gwiazdy i księgi. Po ich ułożeniu na skrzyni zamek otworzył się z cichym kliknięciem. W środku znaleźli nie tylko bogactwa, ale także starożytne insygnia królewskie. Była tam korona wysadzana drogocennymi kamieniami, berło i płaszcz królewski. Znalezisko potwierdzało, że zamek był kiedyś siedzibą ważnego władcy. Dokumenty dołączone do skarbu opowiadały historię królestwa, które upadło z powodu zdrady jednego z rycerzy. Posejdon i Spółka czuli, że są świadkami niezwykłej historii, która może zmienić wiedzę o ich regionie. Pan Adam zasugerował, żeby zabezpieczyć znalezisko i zgłosić je odpowiednim władzom. W drodze powrotnej do wioski rozmawiali o tym, jak zmieniła ich ta przygoda. Oboje czuli, że stali się odważniejsi i bardziej zdeterminowani. Wiedzieli, że odkryli coś wyjątkowego, ale jednocześnie rozumieli, że odpowiedzialność za to znalezisko jest ogromna. Pan Adam obiecał pomóc im w przekazaniu skarbu do muzeum, aby wszyscy mogli poznać jego historię.
To, co znaleźliście, jest dziedzictwem całej naszej społeczności, powiedział z dumą. Po powrocie do wioski Posejdon i Spółka zostali bohaterami. Mieszkańcy słuchali ich opowieści z zapartym tchem, a historia zamku i jego skarbu stała się głównym tematem rozmów. Pan Adam zaczął przygotowywać dokumentację, aby skarb został oficjalnie uznany za narodowe dziedzictwo. Rodzeństwo czuło się szczęśliwe, że mogło przyczynić się do odkrycia tak ważnej części historii. Jednocześnie postanowili, że będą dalej badać inne tajemnice regionu. Kilka miesięcy później w wiosce otwarto wystawę poświęconą zamkowi i jego historii. Dokumenty, insygnia i inne znaleziska stały się atrakcją dla turystów z całej Polski. Posejdon i Spółka patrzyli z dumą, jak ich przygoda wpłynęła na życie całej społeczności. Wiedzieli, że to dopiero początek ich podróży. Tajemnice świata czekały na odkrycie, a oni byli gotowi stawić im czoła, wierząc, że każde wyzwanie jest kolejną okazją do przeżycia niezwykłej przygody.